Jo, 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 witam bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale, tym razem materiał informacyjny z gry Dying Light. Jak odblokować maczetę Korek, która zadaje pięćset obrażeń, czyli naprawdę mega dużo. Jednym ciachnięciem tej maczety możemy rozłupać zombiaka na pół. Jest mega wypas, bardzo, bardzo silne, a to, tą informację dostałem od jednego z widzów na live'ie właśnie z Dying Light. No i e, teraz zrobimy sobie ten, ten, te, te zadanie i odblokujemy sobie to, weźmiemy sobie, otworzymy tą skrzyneczkę tam na górze. I teraz gdzie się znajduje ta skrzynka? Ja dopiero weszłem co na ten budynek. Tu na mapie wam pokazuję, gdzie ja jestem. Na mapie, na mapie, na mapie. Tu przy tej rzece, czy cokolwiek to jest. Czy to jest most chyba? Nie wiem. Chyba to mi wygląda na most. Dobra, nie będę gadał, bo później się okaże, że coś gadam nie tak. Ale no przy tym, przy tym czymś tutaj półokrągłym. Chyba to jest most, nieważne. Eee, tutaj jest taki budynek w kształcie podkowy. Robimy zbliżenie. Tu na samej górze jest taka skrzyneczka. Tutaj. Tutaj. Na tym dachu. Na tym dachu, gdzie jest pełno zombie na dole, musiałem się przedrzeć, jest taka skrzyneczka. Z takimi królikami różowymi. A to w ten sposób trzeba kopać. Okej. Naciskamy kwadrat i kopiemy. Do usranej śmierci. Musimy w nią kopać po prostu.
Cholera.
Co cholera. Teraz otworzysz nią.
Nie ma czasu do stracenia. Co to do cholery było? Szlag by to.
Kopię, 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 kopię i dokopać nie mogę. Ale w końcu się otworzy. osiemdziesiąt razy, tak? Czekajcie, rozejrzę się. O, o. Ciemność się zbliża.
Załatwione. Niech to szlag.
O, jest. Jest, jest, jest. Po którymś kopnięciu się otworzyło. I mamy. W ten sposób wytwarzam przedmiotu korek maczeta.
Okej, ludzie, tam mam bezpieczną strefę, więc to, to, to nam tam nie grozi za bardzo nic. Więc teraz co możemy zrobić z tym korkiem maczetą? Plany. Korek, maczeta. Potrzebujemy więcej alkoholu i wtedy zrobimy korek maczetę, ale już wtedy teraz wiecie, gdzie można znaleźć to. I to jest yy, po prostu takie jakby yy, ulepszenie broni. Także jeszcze raz na mapie, to jest właśnie na tej chacie tutaj możecie znaleźć to, kopać po prostu do oporu tą skrzynkę, aż wam wypadnie i w ten sposób to znajdziecie. Dzięki za oglądanie, do następnego razu, pozdrawiam. Peace.